Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Trochę mało tych kamperów. Przydałoby się ich trochę więcej. No tak, zapomniałam! Przecież mam jeszcze jeden nieotwarty kamper. Cześć! Witajcie na kanale Marivo. Akurat wpadliście, kiedy przeglądałam moją kolekcję kamperów i przypomniałam sobie, że mam jeszcze jeden nieotwarty, najnowszy kamper Barbie. Mam ich dość dużo, bo aż siedem sztuk, ale czegoś mi tutaj brakuje. Oczywiście najnowszego kampera trzy w jednym. Dlatego otworzymy tą nowość od Barbie, kamper, ale wiem, że na pewno jesteście ciekawi mojej kolekcji kamperów. Pokażę ją wam, ale pod warunkiem, że pod tym filmem będzie dziesięć tysięcy łapek w górę. Wtedy dokładniej przyjrzymy się tym cacuszkom. Można zrobić mega kemping dla Barbie. Zachęcam was też, żebyście weszli na mojego Instagrama, gdzie codziennie dodaję relacje oraz zdjęcia, oraz wchodźcie na mojego TikToka i oczywiście subskrybujcie kanał Marivo. A teraz zabieramy się za otwieranie kampera! Barbie kamper trzy w jednym. Chwycona, nie mogłam się doczekać nowego kampera. Barbie kamper trzy w jednym. Samochód, łódka i kamper. A w środku jest ponad sześćdziesiąt elementów. Wow, dużo. Chyba to będzie idealny kamper na biwak Barbie. Widzę, że się tutaj wybrała na wycieczkę z dziewczynami. Oh. Hej, a ciebie to ja nie znam. Wow, wow, dużo tutaj tego. Ach, uwielbiam te akcesoria. Otwieramy te cudeńko. Tadam! O, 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 wyjeżdżamy kamperkiem. Tadam! Ojeju, jaki piękny różowy kolor! W zestawie było jeszcze mnóstwo naklejek barbiowych. Nawet są piesełki. Hej, i ryba! Jest też superaśna pościel <gasps> i śpiwór. Kamper jest dość lekki. Wow, a jakie ma super koła! Najpierw go otwórzmy. Wow! A co tutaj w środku jest? Akcesoria się schowały. Oś, tutaj jest stolik i się coś ukryło. <gasps> Saszetka z akcesoriami. Pau! O, a to chyba basenik. Ja cię, ale ma logo. Plup. W kamperze mieszczą się cztery lalki, dlatego też są dla nich akcesoria. Kubeczki, szklanki, talerzyki, no i oczywiście sztućce. Są też artykuły higieniczne, pasty do zębów, szczoteczki, dwa super krzesełka turystyczne i są też wędki dla Barbie w różnych kolorach z kołowrotkiem. No i oczywiście jest też stół z ławkami. Coś się jeszcze tutaj ukryło? Uuu, to kuchenka!
Ale zanim przyjrzymy mu się bliżej, najpierw zajmijmy się naklejkami. Wow, ale się już zrobił kolorowy! Wszędzie ma piękne naklejki, rejestrację Barbie, a jak? Teraz wiem na pewno, że się go otwiera tutaj. Ciach. Z drugiej strony też. Ciach. Ale wiecie, jeszcze tutaj znalazłam skrytkę. Ciekawe, co tam jest. Wow, to jest ukryta łazienka! Hej, a co to jest? To jest toaleta. Hej, i jest też ognisko. Z takim obracanym środkiem. Palenisko. Mmm, i burgerki. Możemy teraz zwiedzić kamper, ale co to by było bez moich lalek? Barbie, Basia, Amelia i Kamila. A teraz przejdźmy do środka kampera. W środku jest wyjmowana kuchnia oraz część wypoczynkowa z kanapą i telewizorem. Uuu, Kamila ogląda właśnie jakiś serial. Z przodu możemy postawić kuchnię i tutaj jest też miejsce na ognisko. Są kiełbaski, pianki i wygodne siedzonko. Basia to chyba woli pianki. Na górze kampera jest sypialnia, ale uwaga, to niezwykła sypialnia. Podnosi się i opuszcza się łóżko dodatkowe. Tutaj jest duże łóżko i jeszcze mniejsze dla siostry Barbie. Tak, to można się relaksować. A z tyłu jest wygodna łazienka z prysznicem. Nawet są szczoteczki i pasty dla wszystkich dziewczyn. Powiem wam, że ten prysznic też jest super. I pojemne półeczki też są. A z tyłu kampera jest miejsce nawet na basen. Nawet nie zauważyłam, a on imituje okno. <laughs> Ale to jest mega. To nie jest tylko kamper, to jest trzy w jednym. Otwieramy zawleczki i wyjeżdżamy z Kamilą. Tu, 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 tu. Wow, mamy samochód! <laughs> Mamy oddzielny samochód osobowy. To jest po prostu giganckie. Zmieszczą się w nim cztery lalki. A jakie z tyłu jest super miejsce do jazdy. No powiem wam, że ten samochód to jest kozak. Ale w tym samochodzie jest jeszcze jedna niespodzianka. Spójrzcie tu, wszystkiego bym się spodziewała, ale to, że znajdę łódkę w kamperze? Tego jeszcze nie było. Łódka Barbie w kamperze. Do tego są wędki. I nie uwierzycie, co jeszcze jest. Ryby. <laughs> Fajna ta łódka. Ciekawe, czy pływa na wodzie. I jest też iście biwakowy stół z zastawą. Powiem wam, że ten zestaw jest naprawdę gigancki. Jest tyle możliwości zabawy. Samochód, kamper, łódka, grill, basen. No po prostu jest w nim wszystko. Ale jak łatwo się go składa.
We never can get high enough. Nothing here to hold me up. It's pretty cool to fall in love.
Powiem wam, że ten kamper jest gigancki, najlepszy jaki kiedykolwiek miałam. Jeśli chcielibyście zobaczyć moją kolekcję kamperów, to szybciutko zostawiamy dziesięć tysięcy łapek w górę. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na mojego Instagrama i TikToka. Tam się dużo dzieje. No i też subskrybujcie kanał Marivo. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, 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 pa!
Once you're down, you think you'll never get up, never get up. Ooh, when we love, we think we'll never break up, never break up. Ooh, but we break up and make up, get down and get up, break up and make up, get down and get up. I never learn from my mistakes. Everything you drop breaks, even a pretty face. It's pretty cool to fall in love. I need something to take me down. It's cooler in the clouds, not when we're falling out. I don't wanna fall right now. When you're up, you think you'll never go down, never go down.